Witajcie, dzisiaj przepis na nalewkę z derenia jadalnego. Jest to nalewka, która uznawana jest za królową nalewek z uwagi na wyśmienity smak. Dereń posiada wiele właściwości leczniczych i wspomagających. Ma w swoim wnętrzu wiele witamin i minerałów. Stosowany jest na dolegliwości żołądkowe, na choroby nerek, na stany podgorączkowe, na przeziębienia, jak i ogólnie podnosi odporność organizmu. Do naszej nalewki potrzebujemy jednego kilograma owoców derenia dojrzałego, który naturalnie spadł z drzewa, pół kilograma cukru, zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra spirytusu dziewięćdziesięciopięcioprocentowego, zero przecinek dwadzieścia pięć litra wody przegotowanej. Owoce dojrzałe myję, osuszam i zgniatam, aby pękły skórki i był dostęp do miąższu. Nie muszę ich nakłuwać, wystarczy je zgnieść. Zgniecione owoce wrzucam do słoja i zalewam wodą przegotowaną oraz spirytusem. Pamiętajcie również o pobraniu terminarzyka. Wstrząsam słojem i odstawiam na sześć tygodni w ciemne miejsce w temperaturze pokojowej. Wstrząsam słojem co kilka dni. Nie musi być codziennie. Ważne, aby były owoce przykryte alkoholem. Po sześciu tygodniach odlewam nalew z owoców i wstawiam go w chłodne miejsce, a owoce z powrotem wędrują do słoja. Zasypuję je cukrem i odstawiam w ciepłe miejsce na trzy cztery dni do puszczenia soków i rozpuszczenia się całkowitego cukru. Wstrząsam przy tym codziennie. Po trzech czterech dniach, kiedy cukier całkowicie się rozpuści, odcedzam owoce, a syrop łączę z wcześniej zlanym nalewem. Nalewkę filtruję przez gazę i wlewam do butelek roboczych na jeden miesiąc. Po miesiącu zlewam sklarowaną nalewkę, resztę filtruję przez filtr i rozlewam do butelek końcowych. Etykietuję i zapominam o nalewce przez cały rok, a nawet na dwa lata. Warto poczekać. Pamiętajcie, aby pobrać terminarzyk na nalewkę dereniową. W terminarzyku wpisujecie swoje ilości, które daliście, datę rozpoczęcia, daty, kiedy macie przejść przez kolejne procesy, odfajkowujecie wszystkie procesy, które wykonaliście, a po zakończeniu całkowicie procesu możecie zarchiwizować sobie terminarzyk do szuflady i jak będziecie już degustować nalewkę i coś będzie wymagać poprawy według Was, będziecie wiedzieć, co kiedy robiliście i jakiej ilości użyliście. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku. Do usłyszenia następnym razem.